No więc
No dobrze, panie doktorze, 11 listopada. Dlaczego 11? Tyle się w październiku, a w listopadzie szczególnie działo 1918 roku. Dlaczego akurat taka data?
to jest pewna kwestia marketingu politycznego, ja bym powiedział, ówczesnego. Tych dat, które mogły być datami dobrymi do świętowania, było sporo, bo rzeczywiście Rada Regencyjna, jak mówiono, schodziła do grobu. Pamiętajmy, realnie siła polityczna i wydarzenia polityczne te istotne działy się w Paryżu. Jeśli 11 listopada mamy zawieszenie broni, to świętowało ten dzień wiele państw, więc to był jako też dzień zwycięstwa w I wojnie światowej.
Tym bardziej, że przecież miesiąc wcześniej, 7 października, Rada Regencyjna ogłosiła niepodległość Polski.
To tak, i mamy w gazetach przecież nowy rząd, proklamację niepodległości. Tak, tylko że to było, pamiętajmy, że tu trzeba dodać jedno zdanie, że po 11 listopada rząd, władza powstaje z woli narodu.
Świerzyńskiego.
Tamto jeszcze ciągle było opatrzone tym brzemieniem władzy. Pamiętajmy, Beseler ciągle był w Warszawie, więc nie było tego elementu, że jest to z woli narodu. Natomiast była niewątpliwie gra polityczna między Komitetem Narodowym Polskim w Paryżu, który realnie rzecz biorąc dysponował dyplomacją, siłą polityczną i był po tej dobrej stronie. Natomiast Piłsudski był de facto izolowany politycznie. Co prawda ten okres Magdeburga sprzyjał budowaniu mitu i w momencie, kiedy on 10 o 7 rano przyjeżdża, witany jest w sumie entuzjastycznie, bo no może niekoniecznie chlebem i solą.
Chlebem i solą i przypominamy sól 5 kg soli, złoty 60.
No akurat to powitanie trochę inaczej wyglądało tego dnia, ale on umiał to zdyskontować dla siebie, czyli zastosował taką taktykę, jak zwykle podporządkować wszystkich sobie. Pamiętajmy, był rząd Daszyńskiego w Lublinie, Kraków był już oswobodzony, tych ośrodków władzy było sporo, on musiał nad tym zapanować. I moim zdaniem to był majstersztyk, że on jednak umiał, no cóż się stało tak naprawdę 11 listopada? Rada Regencyjna przekazała jemu tylko część władzy, władzę wojskową, dopiero równie dobrym świętem.
Są naczelnym dowódcą wojsk polskich.
Tak, no więc to jest tą tytulaturą to ostrożnie, bo to tak różnie pisano i to był problem właśnie jak tytułować, czy naczelny wódz, czy brygadier, więc tutaj wymiennie tych nazw, jeszcze nie jest tymczasowym naczelnikiem państwa. 14, może lepszy dzień, bo Rada Regencyjna przekazuje pełnię władzy, proszę zwrócić uwagę. Mógłby być to na pewno lepszy dzień. 22 listopada mamy dokument o tym, tak.
Dekret o podstawach ustrojowych państwa polskiego.
Można spytać, dlaczego nie ta data. W sumie kiedyś myśmy w gronie kolegów rozważali, najlepsza byłaby data chyba, taka najbardziej ogólnonarodowa, to właśnie to, od czego rozpoczęliśmy naszą rozmowę, czyli dzień inauguracji Sejmu Ustawodawczego. Czyli wówczas mamy po raz pierwszy taką pełną emanację polskości i właśnie wybrania tego przedstawicielstwa narodowego. Tylko że to odbierałoby ten nimb zwycięstwa, więc tutaj ta data 11 listopada, ona jest troszkę krzywdząca, bo ona odbiera wkład w odbudowę państwa polskiego, jaki wniósł Komitet Narodowy Polski. Proszę zwrócić uwagę, my najczęściej, to jest takie właśnie takie medialnie brak tutaj proporcji, że ciągle jest puszczana my pierwsza brygada w mediach, jeszcze kilka piosenek legionowych i bardzo dobrze, natomiast mało mówimy o armii Hallera na przykład, o oddziałach polskich w Rosji walczących, Polacy w Harbinie, przecież mógłbym tu wymieniać, ale przecież tak realnie to Komitet Narodowy Polski zbudował polską służbę dyplomatyczną, te struktury polskiej służby zagranicznej, działalność Paderewskiego w Ameryce. Tam oczywiście byli przedstawiciele Piłsudskiego, ale ich działalność była utrudniona i proporcje też były inne. Czyli jest to kwestia, mówię, marketingu politycznego. To było bardzo dobre święto, które gloryfikowało Piłsudskiego. Natomiast ono w tej walce politycznej odbierało Dmowskiemu pewne zasługi. Zresztą Dmowski trochę świadomie nie przyjeżdżał do Polski, bo on mówi, miał do wyboru przyjechać do Polski, walczyć o władzę osobiście, czy załatwiać sprawy polskie i przygotowywać się do konferencji pokojowej. Oczywiście moim zdaniem i tak dla wszystkich trzech polityków, i dla Piłsudskiego, i Paderewskiego, i Dmowskiego jest to najlepszy politycznie okres i w sprawach trudnych oni potrafią stanąć ponad podziałami. Natomiast oczywiście te sprawy personalne to trzeba było jednak rozgrywać i to potajemnie robiono. Od tego jest dyplomacja, od tego jest już ta twarda polityka. Piłsudski miał świadomość zresztą, że jest izolowany na arenie międzynarodowej i dlatego próbuje wysyłać tych swoich różnych emisariuszy do Paryża, więc ta gra polityczna była całkiem ostra i tu panowie się wcale nie bawili w niuanse. Aczkolwiek jeśli chodzi o imponderabilia, to nie robiono nic, co by sprawie polskiej mogło zaszkodzić. A już inna sprawa, kto zostanie ambasadorem, kto będzie ministrem, kto będzie nosił te tytuły, tak.
No, panie doktorze, jeszcze warto pamiętać, skoro jesteśmy w końcówce roku 1918, to już może też chyba ważna data, 27 grudnia 1918 roku, Poznań, wybuch Powstania Wielkopolskiego, jedno przecież z trzech zwycięskich polskich powstań.
To strasznie ułatwiało nam też walkę i na arenie międzynarodowej i później nawiązano do tego, zresztą skoro o Sejmie mówimy, przy inauguracji Sejmu, bo marszałkiem seniorem był Ferdynand Radziwiłł, który właśnie był z Poznańskiego, a proszę pamiętać, że część posłów tak wschodniogalicyjskich, jak i pruskich nie pochodziła z wyboru, tylko uznano, że oni, ci posłowie, którzy byli w parlamentach berlińskim i wiedeńskim, mieli mandat narodu polskiego, jeśli zasiadali tam, i oni mieli nawet inne legitymacje poselskie w Sejmie Ustawodawczym niż ci posłowie pochodzący z wyborów. I myśmy Już tu nie mówię o tym, co zrobił rzecz oczywista Paderewski w Poznaniu. Natomiast dla nas to było bardzo korzystne dla trudnej przecież walki o poznańskie i o te zachodnie rubieże państwa. Więc tutaj to tempo tych działań politycznych było na tyle duże, że tu codziennie coś się praktycznie wydarzyło, co albo miało znaczący wpływ później na granicę, na naszą pozycję międzynarodową, ale przecież to był taki problem bardzo techniczny. Pierwszego, znaczy taki no, ludzki. Pierwszego jest Nowy Rok, Sylwester 1919 roku i jest problem teraz, czy można urządzać bale sylwestrowe, czy nie można. Bo z jednej strony trzeba się cieszyć, jest odbudowane państwo, pierwszy Nowy Rok w wolnej ojczyźnie, ale z drugiej strony nasi żołnierze giną na frontach, tak? Jest taki, no i w prasie rozważano, było sporo artykułów, co zrobić. Czy zachowywać się obłudnie i tańczyć w domu, czy też pójść i tańczyć w sali w hotelu Bristol.
Na froncie.
Nie? No, to znam ten artykuł, gdzie tam wymieniany jest Bristol, więc tańczono. Oczywiście bawiono się w Warszawie w Sylwestra.
No dobrze, czyli kolejne zagadki dzisiaj rozwiązane. WikiLeaks z początków XX wieku, <laughs> szanowni państwo. Dzisiaj prezentował dr Janusz Sibora, historyk z Uniwersytetu Gdańskiego, badacz dziejów dyplomacji i protokołu dyplomatycznego oraz autor książki Protokół dyplomatyczny i ceremoniał państwowy II Rzeczypospolitej, książki nagrodzonej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, nie wypada mi mówić, ale cieszyłem się i dziękuję i jury naukowemu, i internautów. Najbardziej chyba ceniłem sobie to, iż książka trafiła w ręce premiera, że wybrano właśnie tę książkę w bardzo ciekawym konkursie.
Prezydenta ministrów.
Tak, kanadyjski konkurs, żeby wątek kanadyjski tutaj można podnieść, przeniesiony na grunt polski i chyba z sporej ilości książek internauci wybierali książkę, zestaw, który należy polecić premierowi, uznano z uwagi, widocznie obserwując scenę polityczną, że tę książkę należy polecić premierowi.
No właśnie, nie może się obejść.
Ja myślę w ogóle klasie politycznej. Chyba jeśli tak czytamy o kłopotach posłów, którzy troszkę są zagubieni, więc
Do karty do głosowania są zagubione <laughs> przez posłów.
no też. Także chyba dobrze, że o tym ceremoniale i o etykiecie mówimy, bo nigdy tego za dużo. Nie?
Panie doktorze, bardzo dziękuję.
Ja dziękuję również za zaproszenie do studia.
Przypominam, czekam na państwa telefony 22 44 44 0 64.
Życzę.
Jak państwo obchodzą, celebrują, czczą dzisiejszy dzień. Kotyliony, flagi, imprezy, marsze, biegi, spacery, sen, dobra książka, a może premiera w Operze Wrocławskiej Kniaź Igor. Czy to wypada iść na Niepolską operę dzisiaj, na ruską operę, na Moniuszkę nie można.
Sztuka ponad podziałami.
Sztuka, <laughs> właśnie. Jak państwo dzisiaj obchodzą święto zwycięstwa, święto niepodległości. Jak zwał, tak, jak zwał, tak zwał, że tak po staropolsku się odezwę.
Wszystkie nazwy dopuszczalne. Ważne, aby radośnie.
Dziękuję bardzo, panie doktorze.
Dziękuję również.
Informacja Radia Tok FM o godzinie 9 już za 45 sekund.